Na kam. Hop. No chodź, Bodo. Tutaj. Chodź. Do mnie chce Bodo. Witajcie, kochani, serdecznie. Tutaj momencik. Aj. Sprawdzę, czy ja włączyłam w ogóle kamerę, bo mnie teraz Bodo troszeczkę zairytował. Okej. Dobrze, kamera leci. Wszystko jest podłączone, mikrofony też. Muszę mojego staruszka tutaj kochanego koło siebie wziąć. I witajcie, kochani, serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy jedną osobę do oczyszczenia z chipów programów i do laboratorium. czternaście cywilizacji przybyło przyglądać się i zapraszamy. Simone przekazuje wizerunek i to jest Sebastian, hasło twardziel. Simone?
Mhm.
Okej. Okay. S E B
S E B A S T I A N.
A S T I A N.
Okay, gut, das sind verschiedene Grüntöne der Planet.
W różnych odcieniach zieleni planeta się ukazała.
Äh, da ist eine Zivilisation, der ist positiv neutral.
Jedna cywilizacja tam doświadcza. Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind es auch vierzehn weiter.
czternaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Akurat te czternaście cywilizacji przybyło. Ciekawa, czy coś z tym ma wspólnego.
Okay, gute Kristalltisch, der ist schon die Hälfte geschwächt.
Ukazał się na stole kryształowym o połowę zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, gut, auf der rechten Seite am Gehirn ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, der hat halt mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt äh, wie so eine Art Depression verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Program się włączył i stwarza depresję ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und da soll halt einfach verursachen, dass es sich sehr viel Gedanken um seinen inneren Kreis macht.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma. I ten program stwarza zmartwienia, takie myśli, niepokój.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist aktiv und das soll halt Genetikfehler unterstützen.
Kwadratowy chip ściągnięty, aktywny i niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein runder Chip da, der ist aktiv und das soll halt Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny i stwarza bóle cielesne.
Dann ist ein quadratischer Chip da, Der ist auch aktiv und das soll halt Ängste verursachen.
Kwadratowy chip ściągnięty, Aktywny. Stwarza stany lękowe.
Dann ist ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an. Der soll halt Schlafstörungen verursachen.
Program ruchomy ma. Zakłóca sen.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Die Augen sind frei.
Na oczach nie ma nic.
Im Mund auf dem Gaumen liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z podniebienia ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Das soll dann nochmal das Immunsystem schwächen.
Yy, osłabia system, system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z karku ściągnięty.
Der probiert sich gerade auch anzuschalten und das soll halt die Bewegungsfreiheit einengen.
Program zaczął się włączać. I ma wpływ na aparat ruchowy.
Bis runter zu den Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Auf der Lunge liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z płuc ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt äh, die Lungentätigkeit äh, einschränken.
Aktywny. I e, ogranicza e, pracę płuc. O.
Äh, Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt äh, der Appetit äh, nehmen.
Program ma ruchomy. Jak się włącza, odbiera apetyt.
Also äh, Gedärme sind frei, Niere sind frei, Blase ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Organy męskie nie ma nic.
In der rechten Hüfte liegt noch ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z prawego stawu biodrowego ściągnięty, nie jest aktywny.
Äh, Knie sind frei, bis runter zu den Fuß sind es auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael sprawdza jeszcze raz.
Raphael hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że pościągany. Teraz aura sprawdzana.
Die Aura ist schon sehr geschwächt, also von innen und außen.
Bardzo zniszczona aura już na zaniku. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, das wäre komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Gut, er sitzt noch da, ist total aufgelöst.
Usiadł sobie na stole. Jest bardzo wzruszony.
Jesus beruhigt ihn gerade.
Jezus rozmawia, uspokaja.
Jetzt ist er ruhig, bedankt sich bei allen.
Uspokoił się. No, składa podziękowania u wszystkich. Jest bardzo wdzięczny.
Jetzt sagt Raphael, wir gehen jetzt noch zusammen ins Labor.
Rafael wskazuje do laboratorium, mówi, przechodzimy teraz do laboratorium.
Okay.
Wstał ze stołu i już się położył na stole marmurowym.
Jetzt ist er auf dem Marmortisch. Der Scan ist über dem kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął namiary na całe ciało.
Gut, <clears throat> jetzt sieht man den Knochenbau.
Pierwszy układ kostny się ukazał.
Also da ist jetzt komplett, komplette Knochenbau aufgeblinkt auch.
Yy, regeneracja całego układu kostnego. Zniknął cały szkielet.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała.
Äh, jetzt sind es sieben Muskeln im Rücken, wo aufgeblinkt sind.
Siedem muskułów na plecach zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberarm- und Oberschenkelmuskulatur.
Uda i te bicepsy zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist noch die Blasenmuskulatur aufgeblinkt.
Muskuł kierujący moczem zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Ścięgna teraz całego ciała.
Die Sehnenbänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es fünf Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Pięć rozbłysków na mózgu, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist wirklich von den Nebenhöhlen bis runter zur Lunge, also das komplette Atmungssystem.
Cały system oddechowy zniknął. To jest od zatok do... z płucami wszystko.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, <clears throat> jetzt ist noch das Zahnfleisch, wo aufgeblinkt ist.
Dziąsła zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind die ganze Lymphknoten im Körper aufgeblinkt.
Układ, y, y, no węzły chłonne całe zniknęły w całości.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es vier Teile von der Leber.
Cztery części wątroby zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Cały układ krwionośny.
Und da wird jetzt alles aufgebaut mit dem Herzen zusammen.
I zniknął w całości układ krwionośny razem z sercem.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen aufgeblinkt.
Cały żołądek zniknął. Und der, der Lunge auch.
Ist doch mit dem Atemsystem.
A, och.
<laughs> Die Lunge.
Przecież to jest ten układ oddechowy ze wszystkim z płucami, co zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es vier Teile vom Darm.
Cztery rozbłyski na jelitach i te części jelit zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der rechten und linken Niere jeweils.
E, e, częściowo obydwie nerki zniknęły, nie w całości, w częściach.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Jetzt wird das komplette Nervensystem aufgebaut.
W całości zniknął system nerwowy.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Da wollen sie auch komplett, sagt Rafa.
I kompletnie zniknęła. Wszystko.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Der Scan ist verschwunden.
Skan podjechał do góry.
Die Gottesquelle ist gerade erschienen.
I otworzyło się, otworzył się portal z boskiego źródła.
Jetzt fließt um den Körper äh, ganz viele Rottöne.
I energia spływa w różnych odcieniach czerwieni, owija tą istotę i wchłania się do wewnątrz.
Also, okay, jetzt hat's aufgehört. Die Gottesquelle ist wieder verschwunden.
I energia cofnęła się z powrotem, portal się zamknął.
Es sitzt da.
Usiadł sobie na stole.
Man merkt Freude, aber er weint auch gleichzeitig.
Jest, jest szczęśliwy, a zarazem płacze.
Jetzt kommt er auf einen zu, bedankt sich.
Zszedł ze stołu i składa podziękowania.
Jesus gibt ihm jetzt gerade noch Informationen auch.
I Wezus rozmawia, przekazuje informację, która ta istota już Zapomniała albo zagubiła w sobie.
Jetzt bedankt er sich nochmal.
Składa podziękowania, jest teraz spokojny.
Er ist ganz ruhig, ja. Man merkt halt auch äh, jetzt sehr liebevolle Energie.
I taka piękna energia y, teraz y, no, rozprzestrzenia się od tej istoty.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Żegna się i zniknął w portalu. Wszyscy ściskamy kciuki w jak najlepszym i zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste. Bodo, hop.